Maraton leśny kwiecień. Maraton leśny kwiecień. A tak naprawdę nie będzie o maratonie dzisiaj, ani o żadnych ultramaratonach, ani o żadnych długich biegach. Bo cześć, ja jestem Andrzej, ty jesteś na kanale Biegnie, a to jest odcinek o delikatnym progresie, ale o 5 kilometrach będziemy tylko rozmawiać. Tylko i wyłącznie o 5 kilometrach, więc zaczynamy, let's go!
Andrzeju, jak ci na imię?
Rozmowa będzie wyglądała następująco, bo pewnie dużo moich widzów, czyli również ty, który subskrybujesz, jeśli masz ochotę oczywiście, a jeśli nie, no to może cię zachęcę tym odcinkiem i zasubskrybuj Andrzeja kanał, a jak masz ochotę, to postaw nawet kawę, nie? Słuchajcie, zacznę od tego, że 25 maja 2019 roku zrobiłem swoją pierwszą życiówkę na 5 kilometrów. To jest mój pierwszy taki zadeklarowany, nie zadeklarowany, nie, oficjalny, nie wiem jak to nazwać w sumie, nie? Chyba oficjalny. Trochę będzie wam pewnie tu szumiało, no ale dobra, trudno. Oficjalny wynik na 5 kilometrów 22:47. I choć bardzo się później starałem, to nigdy się nie udało pokonać tego wyniku. Były tam jakieś 23:09, 23:21, 23:40. W tym samym roku 26:28. Co tam dalej? 23:35. Czyli wszystko dalej, nie? Znaczy, czy dłużej? Dłużej. Tak to chyba najlepiej powiedzieć, dłużej. 23:10. Tu już później 23:32, 23:12. To już 2021 rok. Czyli 2 lata później od życiówki. Jak to się mogło stać? Jak to się mogło stać, że ja tak długo nie mogłem pokonać tej życiówki? Bardziej można powiedzieć, że nie chciałem, bo nie miałem takiej potrzeby. Jako że lubię biegać wolno i daleko i długo, no to też nie było żadnej takiej spiny. A jakieś tam życiówki w 10 kilometrów na przykład, o których będziemy rozmawiać w zupełnie innym odcinku, to też były całkiem przypadkowo. W 2019 roku trenowałem i crossfit, i trenowałem brazylijskie jiu-jitsu, i Ono powodowało, że treningów, jednostek treningowych w tygodniu potrafiło być nawet 11. Tak, 11 jednostek treningowych, które powodowały, że forma była naprawdę sroga, bym powiedział nawet, no. Taka rewelacyjna. Tę życiówkę w 19 roku zrobiłem oczywiście na parkrunie. Majowa piąteczka, szybka, z Amstaffem przypiętym do paska, więc myślałem, że już nigdy tej życiówki nie pokonam. Że tej życiówki nigdy już nie przebiję. A później przez długie lata, od 2002, później trzeci, 2004 początek roku, to już w ogóle było tak, że wolałem biegać długo, daleko, delektować się bieganiem, a żeby też nie myśleć o tym, nie zakrzątać sobie głowy na temat jakimikolwiek wynikami. O czym zresztą wspominałem wielokrotnie, czy to na moich filmach, czy w opisach. No ale w tym roku nagle trzepnęło mnie i postanowiłem, że spróbujmy pobiegać szybko. Taki mini projekt własny, że skoro da się, można spróbować, no to dlaczego nie? To tak chyba też się wydarzyło po tym, że skończyłem 40 lat. Jak skończyłem te 40 lat, to pomyślałem sobie, że czas najwyższy spróbować czegoś innego i tak się po prostu pobawić, żeby nie było monotonii, żeby pobawić się tym sportem w inny sposób. Zacząłem ostro trenować, minęło 2 miesiące w sumie, 2 miesiące? Tak, już będą 2 miesiące z haczykiem, jak regularnie trenuję. No i na tych treningach też daję dużo od siebie, bym powiedział, nawet daję od siebie bardzo więcej niż dużo, bo 100%. A to już jest w sumie bardzo dużo, jak 100%, nie? Pierwszą próbą szybkiego biegania był bieg przez plaż, na którym widzieliście, jak sapałem. Tu wam znowu dam chwilową przebitkę. Mnie górki męczą. Ojeju.
Lecimy.
Lecimy, lecimy. Jak parowóz bym powiedział nawet. Albo jak jakiś czołg, albo inny pociąg. No i co? No i później przyszedł czas już na to, żeby pobiegać jakiś parkrun. Na jednym z parkrunów, no bo tam w sumie biegam tylko piąteczki. Dawno nie byłem zapisany na bieg, który miałby dystans 5 km, no bo zawsze mi szkoda kasy na coś takiego, nie? Ale W tym roku, po tych niecałych 2 miesiącach biegania w sporcie i, że tak powiem, w treningu, nastąpił taki mały przełom, no bo mam na przykład tak, pokażę Wam to na wynikach, powiem Wam o wynikach parkrunowych, ponieważ tak, Wrocław 6 stycznia 2024 28:53. Później Jeziora Kiława, to był bardzo długi czas, bo to było po przebiegnięciu 70 km z Grudziądza do Iławy i po zrobieniu nocnego tripu na takim dystansie, to tam przebiegłem w 44:14. Później 27 stycznia 26:03. Później 24 lutego 29:04. Czyli poniżej 30 minut to dla mnie było już dużo, nie? 24 lutego 29:04, 20 kwietnia 33:10. A, bo to było chyba podczas, tak, to było podczas, to było po przebiegnięciu 150 km. Bieg do czekolady. No ale dobra, dalej mamy Poznań 4 maja 29:30, czyli też poniżej 30 minut. No, tylko niewiele, nie? No i wtedy od tamtego czasu, mniej więcej około 13 maja, zacząłem trenować regularnie, według rozpiski, według treningu. I mamy pierwszy przełom. 1 czerwca, czyli po 2 tygodniach trenowania, po 2 tygodniach zaangażowania, mamy 22:53.
Dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Czyli już blisko życiówki, nie? Później mamy Toruń i tutaj mamy bardzo duży przeskok, bo mamy już 21:51. Czyli pierwsza życiówka w tym roku, jeżeli chodzi o pokonanie życiówki, jeżeli chodzi o 5 km. No ale Dzierzgoń 20 lipca 21:37 według zegarka, 21:34 według stopera. No i tu musimy dojść teraz do podsumowania, skąd się takie wyniki właśnie wzięły, ale na chwilę muszę zrobić cięcie, bo idzie Grażyna.
20 minut później tak naprawdę jesteśmy, bo mnie tu zaciągnęła w krzaki Grażyna. No i o czym to ja chciałem powiedzieć? O tym, że te wyniki tak lawirowały, nie? Od 19 roku tak naprawdę ani razu nie zbliżyłem się tak perfekcyjnie do tej życiówki na piątkę. Raz, że mało piątek startowałem, ponieważ znowu wspominam, że wiele biegów wolę dłuższych. Dwa, że też nie miałem takiej potrzeby. No ale skoro już się projekt narodził szybkiego biegania, no to ten projekt powoduje, że treningi też wyglądają zupełnie inaczej. Podczas wspomnianego przed chwilą biegu trzech plaż udało się życiówkę zrobić, no ale to nie była oficjalna życiówka. Na parkranach zróżnicowane trasy, no ale udało się tą życiówkę przeskoczyć. I skąd się to bierze tak naprawdę? Skąd bierze się po tak wielu latach biegania dopiero teraz jakakolwiek życiówka? Po pierwsze, nie było takiej potrzeby, a po drugie jest to skutek uboczny, słońce mnie świeci w ryj, skutek uboczny mocnych treningów i regularnych treningów. Pod ultra robię sobie zupełnie inna para kaloszy, jeżeli chodzi o bieganie. Pod biegi szybkie prowadziłem treningi, które są rozpisane od A do B, do C, do Z, do Y i tak dalej. W związku z tym jest to skutek uboczny wszystkich tych treningów, które wydarzyły się w przeciągu 2 miesięcy. Czy ten wynik jest dobry i czy tę życiówkę pokonałem z problemami? Nie. Uważam, że obydwie przebitki czasowe i na parkrunie w Toruniu, i na parkrunie w Dzierzgoniu są wykonane na jakieś 90%. No tam mówiłem w filmach 85-95, bo tak nie wiem do końca, ile jeszcze mogę wydusić. Wiem tylko jedno, że zaangażowanie, mocne treningi, dobre jedzenie, zrzucenie kilku kilogramów, bo to też czuję, inny mental, inne założenie, inne priorytety spowodowały, że ten wynik sam się zrobił. Jak w każdym trenowaniu, jak w każdym progresowaniu czegokolwiek, jest tak, że kiedyś przyjdzie ściana, kiedyś przyjdzie taki moment, gdzie już tego nie przeskoczę i będzie trudno przejść gdziekolwiek dalej, ale wydaje mi się, że no jeszcze jest dużo rzeczy, które można byłoby zrobić. I teraz można byłoby się zastanowić, czy 40-letni facet może wejść z powrotem na etap treningu, nazwijmy to wyczynowego, czy Można przeskoczyć jakieś życiowe wyniki, poprawić coś, zrobić coś petardunia. Czy to po prostu, czy to już jest za dużo, nie? Za późno, za wiek, za stary i tak dalej. Ja wielokrotnie tak myślałem, jeszcze przez ostatnie 2 lata, zbliżając się do 40 roku życia, że już mi nie pozwoli organizm na to, żeby biegać szybko. W związku z tym też podświadomość podpowiadała, żeby biegać tylko długo, daleko i wolno, po swojemu. No i jakby tutaj to podsumować, jakby dojść do tego, czy warto? No warto na pewno, nie? No bo organizm się czuje lepiej, mało tego, trochę lepiej sypiam, chociaż z tym moim sypianiem to jest cały czas Lipton. Z tym sypianiem moim jest Lipton, ale jest lepiej, ponieważ jestem bardziej zmęczony, ale dzięki temu jestem też bardziej pracowity, bardziej zaangażowany i to wszystko udaje się poukładać w dużo lepszy sposób, niżeli było to wcześniej. No bo kiedyś jak padał deszcz, to mi się na trening nie chciało wyjść i mówię, dobra, pada to nie idę. Pierwsza lepsza wymówka, nie idę, nadrobię sobie później. Więc czasami było tak, że przez 4 dni nie trenowałem ani razu, a później 5 i 6 dnia od razu po 20-30 km albo najlepiej jakiś start w ultramaratonie. Co na pewno też na organizmie się w jakiś sposób odłożyło. Na szczęście nie było żadnych kontuzji. Zresztą teraz też nie ma kontuzji, mimo tego, że mało się rozciągam, mało pływam w wodzie, gdzieś tam jakieś mało rzeczy takich saunowych robię, rolkowania i tak dalej. Jeszcze mnie wszyscy ganią. No i co teraz jeszcze mogę powiedzieć? Czy warto? Warto. Warto, bo poczułem z powrotem takiego jakby sportowego bakcyla i z niektórych się też troszeczkę czasami podśmiechowałem, że a, znowu na życiówkę biegną. U mnie te życiówki wyszły same z siebie, nie myślałem o nich, nawet na początku nie chciałem o nich w ogóle mówić, ale mimo wszystko też złapałem takiego troszeczkę bakcyla, takiego nutkę takiej rywalizacji sportowej z samym sobą, bo ja już od dawna powtarzam, że walka z samym sobą jest ważniejsza niżeli z kimś innym. Zatem tak, jeśli chodzi o regularne treningi, progres jest, samopoczucie lepsze jest, zdrowie lepsze jest, sen lepszy jest, to nic innego jak po prostu pójść dalej. Jako że jak oglądacie ten odcinek, to ja już wiem, jaki wynik osiągnąłem na 10 km i już wiem, jak poszło w Warszawie.
Wspominam chwilę tę, gdy poznaliśmy się. Wola Mokotów i Praga też. Braliśmy cały świat, pełni nadziei na nowy, wolny kraj. Za oknem Niemiec stał, a Stalin w pas się śmiał. Stolica tonie w łzach powstańców kaźń.
W związku z tym, jeżeli chcecie posłuchać o progresie do 10 km, to piszcie w komentarzach, a ja na pewno Wam ten odcinek nagram. To byłoby na tyle. Widzimy się w następnych odcinkach. Mówił dla Was Andrzej, Ty jesteś na kanale Biegnie. Pamiętaj o subskrybowaniu kanału, lajkowaniu, komentowaniu. No i pamiętaj też o tym, że możesz postawić mi kawę, bo dzięki właśnie Twojej kawie, tej małej dyszce, ja mogę organizować sobie wyjazdy na coś naprawdę grubego. A grube akcje się zbliżają i to całkiem w niedalekiej przyszłości. Jak to oko na mnie patrzy w ogóle. Do widzenia.